Mam. Shit. Cześć, ja jestem Bartek. Na co dzień prowadzę hodowlę zwierząt egzotycznych i dzisiaj spróbujemy nakarmić małą bojkę. Dzisiaj przygotujemy razem mrożony pokarm dla węża. Ja tutaj mam... Shit. Tutaj mam jedno dwugramowe oseski mysie, czyli idealny pokarm dla młodych i malutkich węży. Wspólnie rozmrozimy i przygotujemy sobie pokarm, żebyście wiedzieli, jak to we właściwy sposób zrobić. Chociaż prawdę mówiąc nie ma tutaj żadnej filozofii, a później postaramy się razem nakarmić bojgę. Z bojgą problem jest taki, że jakby to powiedzieć, no jest trochę problematycznym wężem i trzeba się czasem postarać, żeby ładnie zjadła tak jak chcemy. I przede wszystkim, żeby zaatakowała pokarm. Mam nadzieję, że nie zaatakuje mnie i nie użere mnie w palec. Także trzymajcie za to mocno kciuki. Natomiast na sam początek, dlaczego w ogóle karmi się mrożonym pokarmem, a nie żywym? Z bardzo prostej przyczyny. Jest to humanitarne, bezpieczniejsze, zdrowsze i wygodniejsze. Ze względu na to, że oseski mysie same z siebie nie przeżyją za długo. Po drugie, u wielu węży w hodowlach instynkt ten naturalny, pierwotny zaczyna zanikać, co oznacza, że te zwierzęta już nie rzucają, nie owijają się na ofiarę, tylko najzwyczajniej w świecie od razu połykają. Niehumanitarne dla myszy. Po trzecie, jest to niebezpieczne. Przemrożony pokarm będzie o wiele bezpieczniejszy dla węża, ze względu na to, że wiele patogenów przy przemrożeniu się po prostu pozbędziemy. Mało tego, przy dorosłym wężu i dorosłej myszy nie ma zagrożenia, że mysz pogryzie naszego pupila. Dlatego zawsze, ale to zawsze powinniście karmić swoje pupile mrożonym pokarmem. W jaki sposób rozmrozić takiego oseska albo innego mrożonego gryzonia? Na pewno nie w mikrofali. A wiecie dlaczego? Bo w mikrofali takie mrożone gryzonie wybuchają. Także jeśli nie lubicie swojej mikrofalówki i chcecie wymienić jej na nową, a potrzebujecie pretekstu, polecam mrożone myszy wrzucić do środka. Oczywiście, to był żart. Proszę, nie róbcie tego. Takie myszy, moim zdaniem, najlepiej rozmraża się w zwykłej wodzie z kranu. Także idę po miskę, zalewam ją ciepłą wodą i wrzucimy sobie do środka oseska. Po paru minutach myślę, że będzie już gotowy. A więc bierzemy ciepłą miskę z wodą, jednego oseska i wrzucamy go do środka. Po 5 minutach osesek rozmrozi się, bo to ma dosłownie 1-2 gramy. Jeśli chcecie sprawdzić, czy mrożonka już jest odpowiedniej temperatury, Najlepiej wziąć się w palce. Czy to osesek, czy to duża mysz, czy szczur. Jak weźmiecie do ręki, gryzoń powinien być przyjemnie ciepły i to znaczy, że pokarm jest już gotowy dla naszego pupila. Ja teraz wyciągnę bojgę i spróbujemy sobie ją tutaj razem nakarmić. Potem wstawię ją z powrotem do terrarium i będziecie mogli zaobserwować, w jaki sposób połyka, w jaki sposób działa jej żuchwa i cała czacha, bo to jest absolutnie niesamowita sprawa. A dlaczego w ogóle mam zamiar karmić ją z ręki? Ze względu na to, że jest to niejadek i jest parę sposobów na to, żeby takiego węża zachęcić do jedzenia. Jednym z nich jest irytacja. Denerwujemy tego węża. Tycamy go jedzonkiem do momentu, w którym się nie zirytuje, nie przestraszy i nie zacznie atakować. Zaatakuje raz, drugi, trzeci i w końcu załapie, że mysz jest jedzeniem i zacznie to połykać. Natomiast drugą opcją, którą ja preferuję, jest chwycenie tego wężyka w rękę, tak żeby nie zostawić mu za dużo pola manewru i dawać tą mysz pod pysk. Ten wąż z automatu o wiele chętniej, o wiele łatwiej zaczyna jeść ten pokarm i ten sposób w moim przypadku przy rozkarmianiu węży sprawdza się po prostu najlepiej. Także idę po bojgę i zaczynamy. A więc mamy naszego malutkiego gagatka i oseska. Oseska wcześniej warto najzwyczajniej w świecie wytrzeć ręcznikiem papierowym. Dziabniesz czy nie dziabniesz? Potrzebna jest cierpliwość, bo te węże czasami potrzebują załapać. Teraz, biorąc pod uwagę... O! Pierwsze dziabnięcie. Próba nieudana. Jedziesz, maleńka. Jedziesz. Z pensety powinniście karmić ze względu na to, żeby wąż nie pomylił waszego palca z jedzeniem, bo wasz palec będzie ciepły. Trzymając oseska w ręce będzie pachniał jak jedzenie i będzie się ruszał. Więc wąż może pomylić wasz palec z jedzeniem i wtedy to nie będzie krótkie, proste ukąszenie, tylko może spróbować zacząć jeść. Pięknie! I mamy złapane. Zajarzyła, że to jedzenie. Popatrzcie sobie na grubość jej szyi i na grubość samego oseska. To jest niesamowite, że ten wąż połknie w całości tego oseska.
Sposób połykania u węży jest naprawdę niesamowity. To, że są w stanie tak bardzo się rozszerzyć. I tu nie chodzi tylko o samą czachę, bo jakby, okej, żuchwę mają w dwóch częściach, bardzo mobilne naprawdę kości, czaszki, ale później to gardło, które jest tak cieniutkie, a mieści w sobie 2-3 razy grubszego oseska i bez problemu w przeciągu ten wąż tego oseska połyka. Niesamowita sprawa dla mnie, naprawdę fascynująca. Więc jeśli ktoś z Was się zastanawia, jaki jest fan trzymania węży w domu, co w nich jest takiego super, to uwierzcie mi, obserwacja tego, jak te zwierzęta się zachowują, jak one żyją, jak dorastają, jest naprawdę nieziemska. A jeśli chcesz zobaczyć karmienie zwierząt egzotycznych na żywo, to zapraszam Cię na moją wystawę zwierząt egzotycznych Oh My God w każdy wtorek, czwartek i sobotę, gdzie robimy takie karmienie na żywo o godzinie 17. Jeśli podobają Ci się moje materiały, zostaw subskrypcję, lajka oraz komentarz dla zasięgu i przypominam, jeśli chcecie robić jakieś zakupy dla swoich pupili, polecam swój sklep brodategady.pl. Dzięki wielkie za uwagę i widzimy się w kolejnym odcinku.